Minęło nieco ponad dwa tygodnie, gdy informowałem o podwyżkach. Niestety ceny ekogroszków po raz kolejny mocno rosną. W P G G nie kupimy już workowanego ekogroszku poniżej tysiąca złotych. Ceny wzrosły o kolejne osiemdziesiąt pięć złotych na tonie. Najtańszy jest Retopal i Karlik, a najdroższa Karolinka. W sklepach internetowych nie jest lepiej. Za błękitny węgiel zapłacimy o trzysta siedemdziesiąt złotych więcej niż dwa tygodnie temu. W K G M Hurtownia Opału o pięćdziesiąt złotych. Za lwa trzeba zapłacić już prawie dwa tysiące sześćset złotych. Wzrost o sto osiemdziesiąt złotych. W firmie Węglobud podwyżki są w okolicach dwustu do trzystu złotych. Za ekogroszek Premium Plus trzeba zapłacić trzy tysiące pięćset złotych, tysiąc sto złotych więcej. Duża część sklepów całkowicie zawiesiła sprzedaż. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Możesz też wspierać kanał. Otrzymasz najświeższe informacje oraz wsparcie i bonusy. Dziękuję i pozdrawiam.